Witajcie serdecznie, moi drodzy, Helldivers 2. Gra, która łączy, gra, która niszczy przyjaźnie, gra, która niszczy psychikę przez niedziałające serwery, gra, która naprawdę potrafi się podobać, potrafi się nie podobać, ma bardzo mało kontentu, a zarazem wciąga jak przyjemne bagienko, w które naprawdę chce się grać, zwłaszcza na wyższych poziomach trudności. Myślę, że ta gra naprawdę lśni i daje dużo satysfakcji z zabawy w koopie, więc zapraszam was na jedną z rozgrywek, którą tutaj mieliśmy na poziomie piątym. Go!
Tak.
Mając pełne amunicję i granaty.
Mega spoko.
A jeszcze jest na następnym levelu był taki, który daje nam lepszy regen tej wytrzymałości.
Nic tu się nie liczy, tylko Liberty!
Gdzie? Dobra, jestem gotowy. Wchodzimy tam, nie?
Gdzie, tu do tego budynku?
Mhm.
Do tej bazy. Okej. Tu są znajomi nasi. Nie toksyczni, ale... Czyścimy, czyścimy, czyścimy.
Są żółte, okej.
Tak. Back bridge, czyli one się jeszcze trochę porespią. Dobra, udało się.
O, ja zginąłem. Jeszcze zagapiłem.
Duży, duży, duży BILInek. Careful. Kurwa, jeszcze bazuki nie dałem rady przeładować.
Nie żyje.
Kurwa, duży jest. Wszyscy trzej nie żyjecie.
Mhm.
Zaraz was rzucę.
Kurde, jak się przyjemnie strzelała, to nagle.
Kurwa, duży jest. Muszę bazukę przeładować, słuchajcie.
Ja bazuka gdzieś leży w bazie.
Jak się ten zrespicie, to... To był błąd. Weźcie ich zaspamcie. No.
I teraz strike leci. Uwaga.
O, może trafisz? Tego dużego musisz w dupę strzelać, bo twoja broń nie przebija się jak
Już biegnę z bazuką.
Jeszcze zauważyłem.
coś. Spróbujmy tego bossa, jak go znajdziemy, o ile to jest ten boss, ale zakładam, że Bile Titan to jest ten taki ogromny pająk. Spróbujmy go nie zagrować i orbitalami z daleko go pierdolniemy, nie? Żeby on stał w miejscu. No bo one też są chyba opancerzone. Duży jest za domkiem jak coś. O, duży rozwalił domek, nie? Tam był domek, ale już tego domku nie ma. Chodź tam, jak
No, wchodzi prosto w moje te.
Ta, zajebioza. Ale żyje dalej.
Przeżył.
Strzel go ktoś, strzel go ktoś. Masz bazukę jeszcze, Ksaramir?
Strzeliłem go już 3 razy.
Ja też, kurwa, ja stoję go strzelam. Dobijmy go z karabinu, bo on już otwarte pysk ma.
Dobra, nie żyję. Tego.
Ja idę do grzyba <clears throat>
Tak, chodźmy razem, ale razem, nie rozdzielajmy się, razem idziemy.
Ja mam już w rękach mam ten nalot kasetowy.
I... Tak. Okej. To rzuć. Dobra, cofnijmy się, cofnijmy się, cofnijmy się.
Dobra, poszło. Och,
Cofnijmy się. Dobra.
Co ma wyjść boss?
Nie, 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 zniszczyliśmy grzyba, żebyśmy widzieli, bo nie wiemy, co mamy zabić tak naprawdę. Idzie duży.
Idzie, idzie, idzie.
Reloaduję. Jeszcze drugiego grzyba trzeba by załatwić.
Grubasy za nami.
Z tyłu, z tyłu.
Dużo mobów w ogóle na plecach. Ożygał mnie. Mamy jakieś te?
O, chyba trafiłem kogoś.
no, zabiję się, nie?
Zostałem czymś.
Ja nie żyję.
Spróbuję gdzieś odbiec i was resnąć.
Ja też.
Dobra, bo nas jebią lokalne moby, a jeszcze mamy dwa bossy do wyjebania, nie?
To tak pierdol.
Dobra, szukamy tego bossa. To mój orbital kilka razy strzela. O, jest wielki pająk, dobra.
O, z tyłu coś wjechało we mnie.
Za nami duży.
Dobra, tam jest boss. Macie orbitale jakieś? Ja mam jeden. Jak coś, to on idzie do nas, nie?
Ania duży.
Pomocy, pomocy, pomocy. Pomocy.
Gdzie jesteś? Jesteś?
To zobacz na to monstrum, nie? Jak coś.
I jakiś nowy jest, no.
Mamy zrzut amunicji.
To jest ten boss. Czekajcie, bo... Chyba nie trafiliśmy tego orbitala.
A jego nie mamy się.
Tak, to jest super za 18 sekund. Ja go kajtuję, ale on mnie dojebie pewnie. Zabiję mnie na hita.
Mnie też.
Ryśnijcie, ucieknijmy. I orbitalami z daleka go zabijemy. Tylko nie resaj nas w stronę mobów.
To.
Tak, to jest rzecz.
Nie mam w ogóle amunicji. Nie.
Rzucam resupply. Tutaj, gdzie nasza trójka jest.
Pusty z wszystkiego jestem, zero.
Kurwa, jeszcze jestem poza obszarem misji, nie?
What? Co to jest?
A, jeszcze BILInek zabiłeś.
Przezwałem was, przezwałem was.
Ej, podoba mi się ta gra.
Ale nas jebie ten boss.
BILInek nas zabił.
Ale orbitalem w tego pająka dużego.
Wal, wal.
Czy weźmy podnieść?
Cięcik Saramir za kamieniem.
No, lecę, lecę.
Polaris, uciekaj.
Narzekał na niego.
Nie rysajcie przy bossie, bo on kurwa was ożyga, on szybciej od nas chodzi.
Nie, ale to trzeba silniejszą broń zabrać jakoś.
To nie za bardzo jest silniejsza broń.
Te bazuki trzeba wziąć.
Da się go one-shotnąć, jak się umrze i zrespi na nim. I chyba tak powinniśmy zrobić. Że następnym razem, no bo już nie mamy resów, nie? Ja go kajtuję, ale Ularis wbiegasz pod bossa, nie?
Ale fajna tam, podoba mi się tak.
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Nie jest taka prosta gra, kurde. Myślałem, że to będzie prosta gra.
Nie, no przegrywamy.
Fajnie, fajnie.
My też gramy na trudnym poziomie, nie?
No dobrze, dobrze, fajnie.
To jeszcze nie najwyższy poziom.
Ale on już jest martwy, kurde. Z tobą wyskoczył niespodziewanie. A ten sekund był
Jest jeszcze drugi tytan taki sam do zabicia, nie? <laughs> Nie, to się Da, dwóch trzeba zabić w tej misji.
Jeszcze drugi? <laughs> Lubię tą grę. <laughs>
Respią?
Nie, BILInek leci.
No lecę.
A, BILInek taki.
Czemu lecę?
Bo nim Ularis spadł, to jedno się ożywienie odblokowało.
A, jeden się zrespił, okej.
To walcz.
Ja tak nie żyję już, bye.
Okay.
<laughs>
<laughs>